Hej, hej, hello, witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Anny. Dzisiaj Wam chcę pokazać, jak zrobić taką oto piękną serwetkę, małą mini serwetkę bądź podstawkę na kubek, kto co woli, bądź element, na przykład do większej jakiejś tam serwetki, bieżnika. Jest naprawdę bardzo, bardzo uroczy. Wykonałam go właśnie z tego kordonka pierwszy raz. Kordonek Maximum Metallic, czyli z metalizującą nitką. I są dostępne takie właśnie oto kolorki, czyli srebrna ze srebrną nitką, złoto ze złotą nitką, ten złoty mi się bardziej podoba. Potem mamy czerwony ze złotą nitką oraz biały ze złotą nitką. I mamy tutaj oczywiście wszystko dostępne u mnie. Mamy 100 gram 565 metrów. Jest to bawełna egipska merceryzowana i 4% właśnie tej właśnie metalicznej nitki. Będziemy tu używać szydełko 1,5 mm, a można używać również dwa druty 2, 2,5, więc zaczynamy. Ja będę teraz robiła sobie w kolorze srebrnym ze srebrem, by zobaczyć właśnie, jak to wyjdzie w tym kolorze i zaczynamy. Całość mojego elementu ma 10 cm, 10 na 10, tak? Więc naprawdę będzie piękne. Ja będę tutaj sobie to już od razu robiła jako moja ozdoba. Będą to moje jakby ozdoby już na, myślę, zimę. Więc tak pomyślałam sobie dzisiaj, że może nagram taki filmik. Więc zaczynamy. Będziemy zaczynać sobie od magicznego kręgu. Jak wspomniałam, zaczynamy wszystko od magicznego kręgu, czyli nawijam sobie dwa razy na palec mój kordonek, przekładam szydełkiem tą jedną część mojego kordonka, potem znowu przez środek i znowu pod dwie pętelki tutaj się umieszczam, przekładając i robiąc tak zwany półsłupek. Teraz mogę spokojnie palca wyciągnąć i zawsze będziemy się wbijać pod nasze dwie niteczki, by później pociągnąć i żeby to się wszystko nam złączyło. Wykonujemy 3 oczka łańcuszka, teraz tylko już dwa, ponieważ pierwszy mamy. Dwa oczka łańcuszka, raz i dwa. Nabieramy na szydełko tutaj właśnie ten kordonek i przez środek będziemy robić cały czas. Wykonujemy 4 słupki. Raz przez dwie pętelki, przez dwie pętelki i znowu przez dwie pętelki, przez dwie pętelki. Mamy już raz, dwa, trzy, czwarty słupek Piąty, 5 słupków. I teraz 3 oczka łańcuszka zawsze będą. Raz, dwa, trzy. Jest to bardzo prosty wzór, ponieważ mamy tylko 6 rzędów. I musimy takich motywów mieć 4, czyli teraz 5 słupków, 3 oczka łańcuszka, 5 słupków, 3 oczka łańcuszka, 5 słupków i 3 oczka łańcuszka. Więc wykonujemy znowu to samo. I gdy zrobicie, to spotkamy się za chwilę. Ok, mamy zrobione 4 motywy. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, tak? Czyli 4 razy po 5 słupków i 3 oczka łańcuszka. I teraz musimy tu sobie wszystko ściągnąć, dlatego to musi być zrobione tak, żeby to wszystko można to było sobie dobrze ściągnąć. I umieszczamy tutaj szydełko w trzecim oczku. Raz, dwa, gdzieś tu po prostu 3 będzie, bo to ciężko teraz właśnie pokazać i zobaczyć. I robimy oczko ścisłe. Jak się oczywiście uda to zrobić. Dobra, i teraz robimy dalej. To teraz 3 oczka łańcuszka. Drugi rząd. Raz, dwa i trzy. Tu mamy w tym naszym pierwszym jakby słupku mamy też słupek i w kolejnym słupku tutaj musimy zrobić kolejny słupek. Potem 3 oczka łańcuszka, raz, dwa i trzy. Omijamy jedno oczko, wbijamy się w następne, czyli robimy, można rzec, na początku dwóch oczek po jednym słupku i na końcu dwa słupki, omijając po prostu jeden w środku. Jedno oczko, jedno w środku omijamy. Zobaczcie, mamy tutaj dwa słupki na początku, 1 i 2, omijamy jedno, 1 i 2 i zawsze są trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. I teraz znowu wbijamy tutaj się w te pierwsze oczko, potem w następne oczko, omijamy i raz i dwa. Czyli pierwsze dwa oczka to są pojedyncze słupki. Raz, dwa i trzy. Omijamy i tutaj robimy słupek i w tym miejscu też słupek. I tak do końca naszego drugiego rzędu.
Mamy te trzy oczka łańcuszka na końcu. Raz, dwa i trzy. Wbijamy się oczko, robiąc ścisły. I teraz zrobimy taki myk, czyli wbijamy się teraz szydełkiem pod spodem, tutaj gdzie były nasze trzy oczka łańcuszka, i wykonujemy sobie trzy, powiedzmy, oczka łańcuszka. To był jakby taki półsłupek, tak? Raz, dwa i trzy. <clears throat> I teraz musimy robić taki wzór, że przed tymi dwoma słupkami, właśnie w tych wolnych przestrzeniach, tam gdzie są trzy oczka łańcuszka, będziemy robić słupek, potem pojedyncze dwa słupki, czyli w każdym oczku po dwa, po jednym półsłupku i potem za tymi tu słupkami w tym wolnym miejscu będzie słupek, trzy oczka łańcuszka, słupek, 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 trzy oczka łańcuszka. Czyli tutaj teraz w tym miejscu robimy sobie jako pierwszy nasz słupek, znaczy już teraz będzie drugi, bo tutaj już jedno miejsce w jednym miejscu zrobiliśmy. I znowu słupek. Za tym miejscem, tutaj w tym naszym łuku, że tak powiem, z trzech oczek łańcuszka będzie słupek. Raz, dwa i trzy. I znowu w łuku słupek. Jeden słupek w jednym oczku. Kolejny słupek w jednym oczku. I znowu w łuku, czyli w łuku muszą być zawsze dwa słupki. Tylko pomiędzy nimi będzie raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. <clears throat> Więc tak sobie robimy do końca naszego rzędu. To jest rząd trzeci. Mamy kolejny rząd, trzy oczka łańcuszka i umieszczamy tutaj raz, dwa, trzy. Czyli musimy mieć jakby cztery słupki, a pomiędzy nimi trzy oczka łańcuszka. Robimy znowu to samo, co robiliśmy przed chwilą, czyli tutaj w tym naszym łuku umieszczamy szydełko, przeciągamy włóczkę i przerabiamy jak półsłupek, z czego mamy jakby pierwsze nasze oczko, 2 i 3. Pierwszy słupek. Teraz musimy mieć po 6, czyli robimy to samo, co robiliśmy przed chwilą, że pojedyncze nasze cztery słupki, to oczka to będą jako cztery słupki i tutaj będzie jeden słupek pomiędzy, przed tym tutaj naszym całym motywem i następny słupek w tym, czyli znowu robimy to samo, co robiliśmy w poprzednim rzędzie, tylko że będzie wtedy właśnie naszych 6 tutaj naszych 6 słupków. Czyli mamy 2, 3, 4, 5 i tutaj w tym łuku będzie nasz szósty słupek. I znowu raz, 2, 3. I w tym samym łuku znowu robimy sobie słupek i raz, 2, 3, 4 i znowu słupek. Oczko ścisłe, oczko łańcuszka i jeszcze jedno, czyli tylko dwa oczka łańcuszka musimy tu teraz sobie zrobić, ponieważ będziemy teraz zwężać. Pierwsze dwa słupki łączymy jako jeden i ostatnie dwa też jako jeden, a dwa przerabiamy normalnie. Pierwszy mamy właśnie dlatego dwa oczka łańcuszka, żeby sobie tutaj już zmniejszyć. Robimy sobie kolejny jeden słupek. Tak bynajmniej to jest na początku tak właśnie widoczne. I to na przykład będzie jako nasz jeden już słupek. Potem pojedynczo dwa słupki. Raz i dwa. I dwa słupki razem, czyli tylko przerabiam do połowy. Biorę się za następny, ostatni słupek też do połowy. I mając trzy pętelki razem na szydełku robię jako właśnie jeden nasz słupek. 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. W naszym tutaj łuku robimy sobie półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I znowu dwa pierwsze słupki łączę razem górą, czyli przerabiam tylko do połowy i następny do połowy. Mając trzy pętelki, przerabiam jako jedno. Raz, jeden słupek normalnie, jeden słupek normalnie, dwa słupki łączone górą. Raz, dwa, mamy trzy pętelki i razem. Powtarzamy cały rząd dookoła, 5 półsłupek, 5 oczek łańcuszka. I mamy następny rząd skończony. I teraz umieszczamy szydełko raz, dwa, trzy. Dlaczego w trzecim? Ponieważ dwa oczka łańcuszka było właśnie jakby tym słupkiem, który właśnie jakby go zwężaliśmy, dlatego tu potem ten trzeci, dopiero to trzecie oczko daje nam te zwężenie. Więc robimy teraz sobie oczko ścisłe. I teraz znowu robimy sobie dwa oczka łańcuszka.
Ponieważ znowu będziemy zwężać, tylko że teraz cztery słupki, które nam powstały, cztery oczka, które nam powstały, musimy teraz sobie właśnie połączyć wszystko jako jedno, czyli cztery słupki łączone górą. Mamy tutaj ten nasz pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Czyli tylko robimy do połowy, przerabiamy do połowy, następne oczko do połowy i do połowy. Mamy cztery pętelki na szydełku jako jedno. Za każdym razem 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, 4 i 5. W naszym łuku z 5 oczek łańcuszka półsłupek. Kolejne 5. Raz, dwa, trzy, 4, 5. W kolejnym łuku półsłupek. Raz, dwa, trzy, 4, 5. I teraz bijamy się, robiąc właśnie 4 słupki łączone górą, czyli tylko przerabiamy do połowy, mamy dwie pętelki już, do połowy, do połowy i ostatni do połowy. Przerabiamy przez wszystko i 5. Raz, dwa, trzy, 4, 5. I tak do końca naszego ostatniego rzędu. Mamy zrobiony następny, ostatni rząd i teraz oczywiście tu oczko ścisłe umieszczamy w taki oto sposób. Ja to robię w ten sposób, czyli tutaj w te pętelki, które mieliśmy na początku, przekładam po prostu swój kordonek, zakańczając oczko łańcuszka. Obcinamy te nożyczki tutaj. Oczywiście chowam sobie niteczką moją robótkę. I to, co właśnie było w magicznym kręgu, słuchajcie, od razu właśnie jak robiliście, to od razu sobie już chowaliście swoją niteczkę, dlatego warto zrobić sobie na magiczny krąg. Dzięki temu wtedy macie mniej chowania waszych nitek. A ja zaraz do Was wracam. Jak ja krochmalę przyczepiam na styropianowy kawałek po prostu styropianu, który jest owinięty jakąś folią. Potem przypinam igiełkami, tak, i psikam lakierem do włosów. I 5-10 minut i macie gotową podstawkę pod kubek bądź element do zrobienia na przykład kolejnej naszej Tutaj jakieś tam serwetki czy coś. Więc myślę, że warto sobie zrobić. Naprawdę to wygląda przecudnie. Można nawet też połączyć sobie właśnie ten srebrny z białym, więc ja Wam zaraz pokażę, jak to wyszło mi, tylko muszę sobie usztywnić i za 5 minut, 10 minut do Was wracam.